Piękny poranek mamy. Bardzo mroźną. Ładne tutaj wyglądają drzewa. Białe. Piękny śnieg. A tutaj widać y, kamper koło domu braci. Ktoś tutaj zamówił kampera na wakacje. Oczywiście na kemping. To nie są wakacje, ale przed nami ferie zimowe od połowy lutego. No i do marca, a potem już kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. <laughs> W tym kempingowym forcie. Ale wyglądają ładnie drzewka. Jak, jak pięknie tutaj. Myślałem, że Cierpliwa e, miał okazję, żeby e, to zobaczyć. Te piękne, e, mroźne drzewa. Teraz właśnie mamy godziną dziesiątą czternaście. A tak wygląda tutaj u dachu. Trochę mroźniej. Tutaj coś tam drzewka tutaj posadzili troszkę po trzech latach. No i wygląda, że trochę się urosło właśnie. Choinka też. Tam mamy choinkę. Właśnie tam mamy choinkę. Trzeba można przywieźć tutaj do Łaszczyna. Najpierw wytnąć sobie jedną y, garstkę i sobie tutaj przywieźć do Łaszczyna, do mojego domu. Takie trzecią choinkę w tym miejscu można tutaj zrobić.